Mikrofon. Nazywam się Kazimierz Walkiewicz. Dla tych osób, które tutaj nie znam, a znam kilka, więc wreszcie chciałem tak się przedstawić. Proszę Państwa, to znaczy jeszcze powtórzę to, co króciutko przed pójściem na kawę wszyscy, no przynajmniej nie wszyscy, przepraszam, mieli okazję ode mnie usłyszeć. Słowo konsultacje i w ogóle konsultacje jako takie uważam są bardzo istotne i ważne i z tym nie możemy nawet chyba dyskutować, nie ma nawet o tym, co się, że tak powiem, wypowiadać. Ale sposób tych konsultacji oczywiście tak. I jeżeli patrzymy teraz na to, co tutaj, że tak powiem, się dzieje w tej chwili, to dla mnie jest to w pewnym sensie znowu zbiurokratyzowanie takiej fajnej formy, która mogłaby faktycznie dobrze działać. Więc jeżeli mam takie marzenie, powiedzmy, żeby jeżeli te konsultacje miały prawidłowo się odbywać, to głównie nacisk chyba powinien być położony na to, aby jednak aktywizować mieszkańców za wszelką cenę. Za wszelką cenę. Nie wiem, jakie to formy mają być, które spowodują większy udział, ale na pewno muszą być takie formy stosowane. Nie możemy praktycznie chyba iść takim torem, jak to się wyraziłem, wykładem dosłownie akademickim. To do ludzi nie przemawia. Niestety jest to taka prawda, którą na co dzień wielokrotnie można zauważyć. Więc my musimy chyba się, jak to mówi się, zniżyć do poziomu tego, który najbardziej jest odbierany przez społeczeństwo. Więc jeżeli takiej formy tego w Elblągu nie będzie, no to myślę, że te konsultacje w zasadzie będą tylko w sensie jakby do odnotowania dla urzędników, że oni faktycznie w czymś takim brali udział, że spełnili swój, że tak powiem, obowiązek, odfajkowali wszystko, co trzeba i na tym zakończyliśmy, co nie znaczy, że cokolwiek z tego się w zasadzie urodzi i będzie rosło. Więc dlatego ja jeszcze raz powtórzę, musimy od początku chyba dążyć do tego, żeby stworzyć klimat społeczny, który będzie do mieszkańców faktycznie przemawiał. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Ja bym tylko tak jedno zdanie komentarza, żebym nie przeceniał naszych mieszkańców, określając, że musimy się zniżać do ich poziomu, bo często ich poziom jest wysoki. Prezentujemy gdzieś tam równy poziom, ale rzeczywiście zadbanie o jak najszerszy udział jest ważne. Czy ktoś jeszcze ma tutaj? Proszę bardzo.
Poczekać. I teraz już.
Tak, już. Lewandowski Mariusz, chyba nie muszę się przedstawiać większości mieszkańców. Pozwolę sobie na początku zrecenzować dwie wypowiedzi. Wypowiedź pana Jakuba oczywiście była świetna. To była wypowiedź fachowca. To była człowieka, który wie, o czym mówi. Oczywiście można by się było zastanowić, na ile jego konkluzje można znaleźć w dziele Anatola France'a pod tytułem Wyspa Pingwinów, ale to już jest temat na zupełnie inną rozmowę. Kolejnym wystąpieniem pani Beaty pojawiły się dwa istotne elementy, które w mojej ocenie wypadałoby odnotować. Pierwszy to w momencie, w którym pani Beata mówiła o konsultacjach, mówiła tylko o organizacjach pozarządowych. Po raz pierwszy o mieszkańcach powiedziała, kiedy mówiła o kosztach konsultacji. To jest może drobnostka, ale pokazuje sedno problemu. W elbląskich konsultacjach nigdy nie traktowano poważnie mieszkańców. Pani Beata mówiła również o konieczności postawienia diagnozy. I zastanawiające jest to, że tej diagnozy dzisiaj, tutaj, mając czas, mogąc zrobić takie wystąpienie, taką diagnozę postawić, nie zrobiła. Dlaczego? Ponieważ ta diagnoza byłaby bardzo niekorzystna dla reprezentacji organizacji, która ją tu postawiła. I ta pani z pełną świadomością uciekła od tego tematu, więc ja postaram się tę diagnozę postawić za nią. Pierwsza rzecz to organizacje pozarządowe stały się izolatorem pomiędzy władzą a mieszkańcami. To organizacje pozarządowe próbowały mówić władzy, co mieszkańcy myślą na temat tego, co się dziać ma w mieście. Dzisiaj dostałem informację, że jedna ze spółdzielni mieszkaniowych prawdopodobnie chce wrócić do tej tradycji i próbuje zostać izolatorem pomiędzy władzą a mieszkańcami w procesie konsultacji budżetu obywatelskiego. I to ona chce reprezentować mieszkańców swoich zasobów w tym projekcie. No, jest to zaprzeczenie idei całego tego, ale informacja jest świeża, ja jej jeszcze nie sprawdziłem, więc po prostu pokazuje, że ten proces, który trwał od bardzo długiego okresu czasu, w dalszym ciągu zachodzi. Zresztą byliście Państwo świadkami zdarzeń, które miały miejsce na tej sali. Tu w dalszym ciągu nie chce się słuchać głosu mieszkańców. Tu w dalszym ciągu nie chce się słuchać głosu krytyki. Tu w dalszym ciągu chce się uprawiać propagandę sukcesu. Jest to zasługa pana Jakimowicza, w mojej ocenie osobiście. Nastąpił w Elblągu proces korupcji społecznej. Celem działania organizacji pozarządowych nie było służenie mieszkańców i ich interesów, ale służenie samym sobie. Nastąpiło coś takiego jak stworzenie urzędniczej klasy organizacji pozarządowych. Ludzi, którzy zawodowo prowadzą działalność społeczną.
No, wybaczcie panowie, ale jeżeli organizacje pozarządowe robią spotkanie, to jak na tym spotkaniu mają się znaleźć mieszkańcy lub przedstawiciele tych organizacji, którzy nie mają etatowych pracowników, którym płacą za ich pracę społeczną? To jest wycięcie tych wszystkich organizacji z możliwości jakiegokolwiek partycypowania w życiu społecznym. Jeżeli tak mamy zaczynać proces partycypacji, to lepiej oddać te środki i zacząć pisać nowy projekt. Dobry tym razem. Nastąpiło również to, co mówiliśmy, to tłumienie głosu. Generalnie nastąpił jeszcze jeden bardzo nieprzyjemny proces, a mianowicie nastąpiło zastąpienie argumentów głosów mieszkańców głosem prezesa. W wielu wypadkach mieszkaniec, przychodząc do prezesa, jest przez niego wyrzucany za drzwi. Mnie osobiście spotkało to kilka razy, dwa razy u pana Jachimowicza, raz u pana prezesa Elkonu. Sytuacja, w której przedstawiciel, szef, zarządca organizacji pozarządowej w jakimkolwiek momencie wyrzuca obywatela, który przychodzi do niego z konkretną sprawą, z kolejnym problemem, jest niedopuszczalna.
Rozumiem, że to jest pańskie zdanie.
Zaprzecza pan faktom?
Oczywiście, że tak.
Nie wyrzucił mnie pan za drzwi?
Nie wyrzuciłem.
Dobrze, w takim razie będę u pana w dniu jutrzejszym i porozmawiamy sensownie.
Nie ma sprawy.
Okej. Trzecim elementem, który naprawdę jest bardzo istotny w tej sprawie, jest to, że w sposób niejasny wydaje się środki. Ten projekt, o którym tu mówimy, w tej chwili ma kosztować 244 tysiące. Do dziś nie przedstawiono, na co konkretnie ma iść. Panie prezesie, jutro będę u pana, rozumiem, że pokaże mi pan dokumenty finansowe ESWIP-u sprzed 2, 3 i z poprzedniego roku.
Nie otrzyma pan dokumentów finansowych ESWIP-u. Wszystkie dostępne informacje są w raportach rocznych umieszczonych na stronie internetowej.
Panie prezesie, 3 miliony 200 złotych przychodu, 5,60 odsetek. Pytam się, na czyich kontach te pieniądze procentują.
Odpowiadam. Na kontach nieoprocentowanych stowarzyszenia, ponieważ Unia Europejska zakłada, że wszelkie dochody z takich nie lokat, tylko umieszczenia na rachunkach bankowych muszą być zwrócone. W związku z tym myśmy ustalili w banku, że chcemy mieć nieoprocentowane lokaty, stąd 5,60 w ciągu roku.
Więc ja chciałbym te dokumenty.
Ja rozumiem, że pan musiał mnie podać do prokuratory z tą informacją, a pozwoli pan, że mnie policja przepytywała, trzeba było przyjść do mnie i się spytać, ja bym odpowiedział.
Tak, ponieważ pan odmówił mi.
Szkoda pieniędzy publicznych na takiego rodzaju działania pańskie.
A ile razy pana prosiłem o to?
Proszę Państwa, przypomnę, to nie jest przedmiot tej konferencji.
Dobrze. Dobra.
Ja mam prośbę, żeby ewentualnie...
Wracam. Nie, nie. Chwilę, chwilę, drogi panie. Mówimy o diagnozie, o sprawdzenia tego, co było.
Nie jestem, przepraszam, nie jestem drogim panem, tylko nie wiem, czy jestem drogi, natomiast ja mam prośbę, żebyśmy się jednak dopasowali do przedmiotu tej konferencji, a inne tematy w innych sytuacjach rozważali, ok?
Wszystkie te elementy. Okej. Uważam, że jest to istotne. Mam prawo to powiedzieć, więc to powiedziałem. Nastąpił również inny proces, a mianowicie nastąpiło uciszanie mediów. Media przestały pełnić swoją społeczną rolę. Media w imię uzyskiwania środków, które są wpisane w takie projekty, nagle przestały mówić prawdę. Nastąpiła jakaś medialna prostytucja. Nie jest to jedyny przejaw tego tematu. Teraz zastanówmy się, gdzie jesteśmy obecnie. Obecnie po raz kolejny słowo społeczeństwo ma być zamienione słowem prezes. Założenia projektu, o którym tutaj mówimy, są w tej chwili przedstawiane w sposób co najmniej niejasny.
Czy ja mogę zabrać słowa? Proszę Państwa, no to jest tak, to trochę nie, ale o co chodzi? Proszę Pana, konsultacje społeczne, proszę zejść z tego.
Czy ja mogę skończyć?
Ja nie życzę sobie, żeby Pan operował mną, moim nazwiskiem.
Dobrze. Więc, a ja, proszę pana, mówię o projekcie.
No to nie życzę sobie
Mówię o projekcie, którego założeń pan nie przedstawił. Chciałbym spytać, panie prezesie, w jaki sposób wybrał pan ową dziesiątkę, która ma być reprezentantem mieszkańców miasta w procesie tworzenia regulaminu, na podstawie którego mają się odbywać konsultacje.
w myśli.
Chciałbym spytać, czy zrobił pan w tej sprawie jakiekolwiek spotkanie, czy zaprosił pan przedstawicieli innych środowisk niż pana własnego do tego, żeby ci ludzie siedli i stali się sumieniem tego miasta.
W myśli, ale odpowiem Panu, w myśli projektu.
Druga sprawa. Dobrze, ale pozwoli pan, bo za chwilę będzie zarzut, że dobrze?
Ale sekundę, czy to jest pytanie, czy to jest wystąpienie medialne?
Jest to stwierdzenie, ale prosiłbym, żeby pan prezes mnie nie przeszkadzał.
Nie, pan przed chwilą powiedział, chciałbym spytać. To chciałby pan spytać, czy chciałby pan zrobić expose do mieszkańców? To w takim okresie zapraszam do mediów.
Chcę zabrać głos w tej sprawie.
Nie. Okej, dlaczego pan powiedział, chciałbym spytać?
Bo pan Jakubowicz włącza mi się w tok mojej wypowiedzi.
To ja odpowiadam, jeżeli Pan chce spytać. To jest założone w projekcie, napisanym i złożonym, że przedstawicielami zespołu są przedstawiciele Rady Elbląskich Organizacji Pozarządowych i Rady Działalności Pożytku Publicznego. Tak jest zapisane w projekcie.
Czyli rozumiem, nikt poza nimi nie ma w mieście rozumu. Dziękuję.
Nie, te osoby mają dostatecznie dużo rozumu i zostały wybrane przez kilkadziesiąt organizacji pozarządowych podczas konferencji.
Dobrze. To spytam pana w takim razie, dlaczego jako przedstawiciel spółdzielni socjalnej nie miałem prawa głosu w tym głosowaniu.
I mają legitymację.
Bo nie jest pan organizacją pozarządową, tylko spółdzielnią socjalną.
Tak pan zakłada, tak? Czyli takie organizacje należy z debaty publicznej odsunąć.
Tak mówi prawo. Tak mówi prawo.
To jest pana zdanie. Dalej mówimy o cenzurze. W dalszym ciągu, jak panowie i panie mieliście dzisiaj okazję przed przerwą, ci, którzy zostali, usłyszeli, pan Jakimowicz potwierdził, że moje wpisy na stronie zostały usunięte. Nie może być sytuacji, w której w jakiejkolwiek sprawie publicznej na stronie, która jest w jakikolwiek sposób firmowana logiem miasta, logiem programów, stosuje się jakąkolwiek cenzurę. Każdy obywatel, bez względu na to, kim jest, ma prawo zabrać głos. Ma prawo powiedzieć, co myśli, pod warunkiem, że podpisze się imieniem i nazwiskiem.
Pan obrażał mnie i moje stowarzyszenie i ideę konsultacji.
Ponieważ jestem w stosunku do pana i pana stowarzyszenia krytyczny?
W związku z tym zdecydowałem o usunięciu.
Proszę pana, człowiek uczciwy, panie Jakimowicz, człowiek uczciwy pokazuje dowody swojej niewinności.
Okej, czy kiedyś zakończy się to wystąpienie?
Dobra. Mogę iść dalej?
No, jeśli się zakończy, to proszę.
Dobra. W efekcie wszystkich tych procesów nastąpiło zniechęcenie mieszkańców do udziału w procesie konsultacji. Pan prezydent Pruszak dzisiaj przypomniał, że na debacie budżetowej, otwartej debacie budżetowej w ratuszu miasta, kiedy mówiliśmy o budżecie na ten rok, były 3 osoby. Skąd tak nikłe zainteresowanie najważniejszym dokumentem miasta? Właśnie z tego, że wszyscy mieszkańcy miasta są przekonani, że tylko prezesi mogą cokolwiek w tym mieście powiedzieć. Że nie ma takiej możliwości, aby ktokolwiek z nich wstał, wziął mikrofon i zaczął spokojnie mówić o tym, co go męczy. I przykład tego, jak panowie próbujecie mi zepsuć moje wystąpienie, mamy na tej sali. Czego od państwa oczekuję? Po pierwsze, chciałbym, żeby w ramach tego procesu nastąpił demokratyczny wybór tej dziesiątki, która ma być partnerami urzędników w tym procesie. Nie może to być sąd kapturowy, ma to być reprezentacja nie ESWIP-u, nie jakiejś organizacji pozarządowych, ale reprezentacja mieszkańców, bo to mieszkańcy mają brać udział w konsultacjach, a nie organizacje pozarządowe. Tego nie możemy zrobić, bo to jest zniszczenie tego projektu na samym początku. Osoby, które będą decydowały o tym, jak ten proces ma przebiegać, nie mogą być reprezentantami jednego środowiska. A żeby było ciekawiej, najgorsze jest to, że to środowisko od samego początku atakowało grupę referendalną. Cała energia tego środowiska skierowana była nie na to, żeby pomóc w rozwiązaniu problemów, które sygnalizowaliśmy, ale w tym, żeby pokazać, jak jesteśmy nieprofesjonalni, jak nie mamy nic do powiedzenia. I w tej sytuacji uważam, że cały ten projekt jest jakimś zawłaszczeniem obywatelskości w tym mieście do organizacji pozarządowych. I to jest główny zarzut wobec tego programu. Żądam również, żeby osoby, które zostaną wybrane do takiego Zespołu zadeklarowały, że w okresie trwania realizacji tego projektu nie będą podejmowały żadnej działalności politycznej, że nie będą pełniły żadnych funkcji reprezentacyjnych. Po to, żeby nie zmienić tego procesu w lobowanie. Po to, żeby proces tworzenia systemu konsultacji był rzeczywiście dla wszystkich mieszkańców. Oczekuję również zniesienia wszelkiej cenzury. Oczekuję takich procedur, w którym każdy mieszkaniec, który podpisuje się pod swoją opinią, jakakolwiek by ona nie była, pod groźbą odpowiedzialności karnej lub cywilnej, swoim imieniem i nazwiskiem, będzie miał prawo, żeby tą opinię publicznie i do publicznej wiadomości przekazać. Żądam również, aby w ramach tego projektu była pełna przejrzystość i dostępność do wszelkich dokumentów finansowych, żeby każdą wydaną złotówkę można było sprawdzić, żeby każdy mieszkaniec mógł wyrazić opinię, czy on chce, żeby te pieniążki zostały wydane tak, żeby weryfikować osoby, które mają robić te wykłady pod względem przygotowania, ale również pod względem środków, jakie biorą, bo sytuacje, w których za godzinę szkolenia wykładowca bierze 400 do 500 zł w mieście typu Elbląg, który jest na skraju bankructwa, są po prostu żenujące. Chciałbym, żeby ta jasność dotyczyła finansów, organizacji przetargów, ale również, aby można było wybierać osoby moderatorów. Nie może być tak, że moderację mają przeprowadzać tylko określone osoby z określonych grup. Każdy ma prawo zostać moderatorem po to, żeby nauczyć się, jak taką debatę prowadzić. Nie jest to proste, ale tej wiedzy nie możemy zamknąć na określone grupy. I na końcu żądam, aby w ramach tych wszystkich spotkań, które mają być robione ze specjalistami, zapewniono możliwość udziału w tych spotkaniach mieszkańcom. Ponieważ wiedza, umiejętności, informacje, które dzisiaj mieliśmy tutaj okazję w drobnym kawałku, jak rozumiem, zobaczyć, są rzeczą bezcenną, która nie może być zamknięta i zawłaszczona przez jakąś bliżej nieokreśloną grupę. Jest to dorobek miasta. To mieszkańcy mają się nauczyć oceniać, czy urzędnicy wykonujący swoją pracę wykonują ją dobrze. Bez wiedzy, bez kontaktu ze specjalistami, bez zapisu wideo wszystkich tych spotkań, bez udziału mieszkańców, całe te konsultacje od początku do końca pozostaną kolejnym kabaretem. Dziękuję.
Dziękuję.
Czy ja mogę?
Tak, proszę bardzo.
Czy mogę z miejsca? Proszę Państwa, ja jestem...
Ja już dam mikrofon, żeby było słychać, dobrze? Proszę bardzo.
Tak, chyba i tak by było słychać. Ja jestem troszkę obrażona na wystąpienie Pana, ponieważ Pan sprowadził cały swój długi wywód tylko do jakiejś takiej walki z panem, który reprezentuje jedną organizację pozarządową. W Elblągu takich organizacji jest 200, a z tego 50 pracuje naprawdę bardzo dobrze na rzecz ludzi z tego miasta. Ja reprezentuję Lazarusa, jestem też prezesem, Prezesem społecznym i jednej złotówki za to nie biorę. W ciągu, proszę pana, 10 lat przez nasz ośrodek przeszło około 10 tysięcy ludzi, którzy dostali w różnej formie pomoc. I takich organizacji, jak jest moja, naprawdę na terenie Elbląga jest wiele i one działają w różnym zakresie, a tutaj mi się wydaje, że tu, że jakaś tam grupa ludzi będzie prowadziła tą moderację, no przecież musi ktoś być taki. I muszą to być ludzie, którzy potrafią potem wejść do grup społecznych i z nimi rozmawiać.
Proszę panią, ustalmy jedną rzecz.
Wie pan co, nie, po prostu jest przykre, że mamy tutaj przedstawicieli Olsztyna, co by sobie w ogóle pomyślał o tym mieście, że tutaj nic się nie robi, tylko się jakieś robi kanty, przekręty i tym i tak dalej.
Ustalmy jedną rzecz. Uważa pani, że którakolwiek z moich elementów mojej wypowiedzi była nieprawdziwa?
Oczywiście.
Która?
No właśnie ta odnosząca się do wszystkich organizacji pozarządowych.
Ale proszę pana, no ja się odniosłem do organizacji pod tytułem ESWIP i partnerów w tym projekcie. Pani, przepraszam, może robić świetną pracę, pani uczestnicy państwa stowarzyszenia mogą robić świetną pracę, tak? Ale w określonym zakresie. Specjaliści w określonym zakresie,
Proszę pana, nie do końca, ponieważ ta organizacja, kiedy myśmy zaczynali pracę, kiedy zaczynaliśmy pisać projekty, myśmy nie mieli zielonego pojęcia, jak się to robi. A w tej chwili myśmy wygrali mnóstwo projektów i dzięki tej organizacji, dzięki temu panu, który tam stoi, który nam pomagał we wszystkich projektach.
ale super!
I robił to za darmo, rany boskie, no.
Proszę panią, super, tylko nie robił tego za darmo, ponieważ
Właśnie robił za darmo, no.
korzystał, jak rozumiem, z innych źródeł finansowania. I o to chodzi. Ja tylko pytam, jak te środki są rozłożone i stwierdzam, że nie może być takiej sytuacji, w której te sprawy są niejasne. Niech ta prawda w końcu wyjdzie na jaw.
No ale
Jaka prawda?
To jest wszystko.
Pana prawda, rozumiem, tak?
Nie, prawda wynikająca z dokumentów księgowych.
To jest, prawda jest, było wiele kontroli w wielu organizacjach, u pani, u wielu organizacji, które działają, były kontrole, które jakby weryfikowały i miały prawo do kontrolowania.
Proszę pana, prawo kontroli dotyczy mieszkańców.
Przepraszam, teraz ja chciałam powiedzieć coś, panie Mariuszu, oddając głos wszystkim.
Proszę bardzo.
Proszę Państwa, ja życzę Państwu i nam wszystkim, żebyśmy konsultowali, mając świadomość i przede wszystkim z poszanowaniem godności siebie nawzajem, wiedzy o swoich informacjach i ograniczeniach w danych przedmiotach i z tym, żebyśmy pamiętali, że konsultacje to jest pewien konsensus. Konsensus, na którym muszą iść wszystkie strony. To nie jest roszczeniowość, to nie jest krzykactwo, tym się nic nie wywołuje. Jeżeli mówimy o konsultacjach społecznych, to rozmawiajmy konkretnie, rzeczowo i z poszanowaniem godności. I myślę, że takie dyskusje, które są konstruktywne, nas budują. Ta dyskusja nas nie buduje, więc proponuję ją zakończyć.
Mhm. Proszę.
Można, tak? Można, tak?
Proszę, proszę bardzo.
Ryszard Klim. Może wątek personalny najpierw. Panie Mariuszu, ja naprawdę Pana cenię. Mój stosunek do Pana zmieniał się na przestrzeni ostatnich miesięcy od tej ostrej retoryki referendalnej, kiedy to patrzyłem na wiele spraw krytycznie. Poznawałem Pana podczas naszych kontaktów i naprawdę widzę wiele dobrego w Pana działalności. Nawet 2 dni temu na ten temat prowadziłem taką dyskusję wewnętrzną, widząc wykorzystanie, konieczność wykorzystania tych spraw, które Pan w swojej działalności prowadzi. Natomiast to jest ten wątek personalny. Wracając do celu zasadniczego, jestem samorządowcem, uważam, że chyba niezłym, ponieważ ciągle krzyczę głośno, że obywatelskość Elbląga wymaga ciągłego doskonalenia, że te inicjatywy mieszkańców coraz bardziej, coraz bardziej. Sam wiem po sobie, jakimi trudnościami, bólami budzą się różnego rodzaju projekty, chociażby ten budżet obywatelski, który tutaj dzisiaj był przytaczany. No jestem prawie ojcem budżetu obywatelskiego, to była roczna walka, aby ten budżet wprowadzić do normalności. Dzisiaj jest to powód satysfakcji dla nas wszystkich. Ja oczywiście czasem wstecz wracam, ale nie będę wybrzydzał, że było trudno. Ja się cieszę, że jest ten projekt realizowany. Że jest ten projekt realizowany, bo rzeczywiście do konsultacji nie mieliśmy szczęścia jako mieszkańcy, jako miasto. Nawet na dzisiaj nie mamy szczęścia. Ja na ostatniej sesji mówiłem o konieczności podania konsultacji, wyjścia, rozmawialiśmy o tym, panie Mariuszu, wyjścia naprzeciwko mieszkańcom, chociażby w tych sprawach związanych umownie basenowych, sprawy, które budzą szczególne zainteresowanie mieszkańców. No niestety finału tego nie ma, więc to pokazuje, że ta konieczność jest. Jest to pewien system, do którego możemy. Ja dzisiaj wysłuchiwałem, prawda, i sam widziałem, że muszę się poprawić wewnętrznie w niektórych sprawach. Tu nawet w międzyczasie mieliśmy dyskusję taką kawową, że jednak no, nie odpowiadamy często tym pryncypiom i wartościom, które były przytaczane. Sami musimy się doskonalić. Ja cieszę się, że powstaje ten system, że będzie tych 6 konsultacji, to coś niesamowitego, prawda, w naszym mieście. Ja widzę już tematy, ja już te tematy tworzę i to będzie możliwość uaktywnienia mieszkańców. Mieszkańcy na te tematy, które my tu, prawda, nie jesteśmy chyba no, jakimiś ostatnimi, potrafimy ocenić to, co w mieście jest najważniejsze i w tym duchu to będziemy tworzyli. Jest projekt dla mnie naprawdę podstawą do zadowolenia i zamierzam aktywnie w tym projekcie uczestniczyć. Dziękuję bardzo.
Dziękuję. Czy ktoś jeszcze z Państwa chciałby zabrać głos? Nie. Nie widzę. To w takim razie bardzo dziękuję za udział w spotkaniu. Zapraszam na poczęstunek i ewentualne dyskusje w kuluarach. Dziękuję.